Panowie, plan jest taki, robimy hybrydy wszystkie. Ale czy mi się to uda, nie wiem. Jeszcze prawie czekam dziewięć tysięcy. czterdzieści dwa brązy na liście, które może będą schodzić co godzinę, po pięć, jak dobrze pójdzie. I Bastoniego, który kosztuje pięćdziesiąt, dwadzieścia tysięcy, piętnaście, może ktoś go kupi. Jak Xboxowcy wejdą na Nową Zelandię. Mm, Więc jakiś tam budżet jest. Nami wjeżdżamy w hybrydy, zaczynamy od narodowych na początek, nie? Pierwsza hybryda narodowa zrobiona. Otwierałem paczkę. Dostajemy jakiś Gold Players Pack. Lenormand, okej. Fodder, osiem trzy przyda się. Sassy Treasure Wall. Kminiłem. Brawo. Za sto pięćdziesiąt monet zrobione S B C. No ja mam na leaderboardsach, już wam pokazuję ile. O, local Friends. Butra przykładowo. dwadzieścia dwa tysiące mam i pół. Dobra, Electrum Players Pack. Nic tu nie oczekujemy. Aitor. Okay. pięćdziesiąt k pack, panowie. Submit. Pierwszy event będzie? Nie, chyba nie. Dopiero R T K będzie trzydziestego trzeciego, trzydziestego trzeciego, dwudziestego siódmego. Dobra, panowie, paczka na pięćdziesiąt tysięcy. Dawać. Something good. Mapę. Havertz. Może jakiś coś się kryje z tyłu? Aj, szkoda. To roczne dymanie niestety na razie się uskutecznia. To narodowe. Dobra, dwie paczki potężne, panowie. Kurwa wiara, nie? Najpierw ta gorsza. czterdzieści pięć kapak. No. Jeszcze nie wiadomo, ale wiadomo, raczej będzie, raczej będzie. Tragedia, ale pod S B C będą chłopaki. Dobra, ta lepsza paczka. No. Dawać. Iago Aspas. Macie filmik na YouTube, chłopaki, z handlu. Jak chcecie. Iago Aspas. I dobra, w sumie fodery, nie? Ale to tyle. Ortega. Ten może być, dobra. Git. Otwierałem paczuchę kolejną. To za hybrydy ligowe numer jeden. No. osiem cztery, okej. Pod, pod coś. Jakiś Brazylijczyk. Jest Fred. O, Fred, dobra. Fred za walisty, bo wchodzisz. Brazylijczyk jakiś jeden i możemy robić tam najdroższy skład, nie? Dawid Soria, to jest Brazylijczyk. Danso. Okej. No jakieś żuki niestety się potrafiały. Wiem, ale paka za pięćdziesiąt taka kolejna. Dajcie coś, do składu, raczej nie ma nic do składu nawet. No. Pavard, okej. Okej, Pavard jest spoko. Pierwsza, która karta, którą powiedzieć, że co do składu, nie? Dobra. Hybrydy narodowe skończone, czy tam ligowe, już się pomyliłem, ale te drugie. Co nam wpadnie? Dajcie coś. Laporte. No nie, na razie tylko Pavard wpadnie. Tylko Pavard.
Ale chociaż dużo styli gry, nie? Ale paki. Nie, te paki mają drop rate zaniżone, nie? Dzisiaj będzie lepiej leciało na siedem i pół K w pakach. Tu będzie drop rate dobry, coś czuję. Bo macie siedemdziesiąt siedem procent szans na cztery plus. Dobra, Rare Mega Pack. Bez ifa nawet? Katelli. Ojeju. Gakpo, Nakio, Kebon, takie saterki, nie? Dobra, mamy. Kolejna paczka, już jedenasta dzisiaj. Trafiliśmy na razie Pavarda najlepszego. I Ruben Neves. Brawo, duplikat. A nie, nie duplikat, Lenormand. Duplikat Dansa. Przenosili. Siema Ozzy. Dobra, jesteśmy. Kolejna paczucha. No! Ona w ogóle ma box to box plus jako jedyna karta chyba ze wszystkich. Taka ciekawostka. No, a nie, ma duplikat. Okej, to nie ona. Jakaś inna Polka w takim razie, box to box plus. Wymęczone, nie? Ale mamy, mamy. I są jedna S B C jeszcze. Dobra, panowie. Paka trzydzieści pięć K. Show me. Mbappe. I trafiłem karty wyższe niż osiem cztery overalla dzisiaj, nie? Przesada. I cień, i tysiąc coinsów. Chociaż tyle. Przesada. Dunst. O, siedzi. Dobra, nice. Mamy to. Skończyliśmy wszystkie hybrydy. Wymęczone. Oby coś dało. Oby coś dało. Rare Mega Pack. No. Oblak, dobrze. Bramkarz na start. Super. Oblak przyjemny. I Musialski, i Ederson. Panowie, ale paczka. Musialski, tak jest, dobrze. W. B M W, panowie. Oblak, Musialski, Ederson. Super paczka, jeszcze Sancho, ale to już... Przynajmniej Klosterman w razie czego. Dobrze, Jamal Musiala, tak jest. Jeszcze jedna paka, dawać. Mbappe teraz, Mbappe. Aj, Parejo, szkoda. Ale może jakiś Miki? Dobra, Feller jest pod Evo w razie czego. Ona jest coś warta? Pod Evo? Nie. Dobra, i tak zajebiście, panowie, nie ma co narzekać. Jeszcze loan pack. Dobra, panowie, tak wygląda skład na głównym koncie po wszystkich hybrydach. Zadowolony jestem bardzo szczerze, nie? Musiala z Oblakiem zrekompensowali to jeszcze Ederson w razie czego, jakby Oblak się bronił. I co? Super, topka. Topka po prostu, nie? A jeśli chcecie zobaczyć najlepsze formacje w tej grze i taktyki do nich, zapraszam tutaj. Tam linki i najtańsza chwila w Polsce tak samo. Miłego dnia, siema.